To za szybę wędruje. Tu mamy pakiet startowy z certyfikatem uczestnictwa, naklejka.
No i najlepszą robotę robią żuki, nie?
Tak.
<laughs> I zajeżdżamy na park.
Bo jadą w klubie.
Miejmy nadzieję, że nie wypiją mi wszystkiego, całego alkoholu.
Co się dzieje? Jest rzut kaloszem.
Dzień dobry.
Piotrek odpala żuka. Jedziemy na zlot do Siennicy Różanej. Na pierwszy zlot. Jest, za drugim razem. <laughs>
Pędzimy na zlot do Siennicy Różanej. Pierwszy zlot.
Żukiem! Tym razem żukiem.
Jedzie ekipa z Opola Lubelskiego, jadą z Lublina. Żuki, Polonezy. Zobaczymy, kto jeszcze będzie. Lublinek. Z Chełma jedzie też ekipa, także zobaczymy. Będzie się fajnie na zlocie może dzisiaj tutaj działo.
I jesteśmy już w Siennicy Różanej.
Zajeżdżamy pod koło gospodyń, czy to nie, dom weselny chyba, coś takiego. Tutaj jest rejestracja, więc zajeżdżamy, rejestrujemy się, czekamy na resztę ekip i koło 12 jedziemy się ustawiać już na park.
O, już sporo jest samochodów.
Wpisaliśmy się na listę. To za szybę wędruje. Tu mamy pakiet startowy z certyfikatem uczestnictwa, naklejka i idziemy sobie do Żuka pomalutku. Chwilę rozmowy, a później się przemieszczamy.
Chyba pierwszy rajd, tak? Jakiś tam objazd i dopiero na parku.
No, tak. Ustawiamy się na parku.
Piotrek już pewno na kawę poszedł.
Bo tu masz cukier i łyżeczkę sobie miesza.
Co tu się dzieje już?
Kawkę.
Już kawka? <laughs> Nie, nie, ja dziękuję.
Polewają.
Ja nie kawowa. <laughs>
Ona nie kawowa. No, 6.
No i ładnie przyjechali na 4 żuki.
6. No, tak powinno być. No i super.
Bow to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive. Let me guide you to revive the light.
Let me guide you to revive the light.
'Cause there ain't no way. Feel like taking over. 'Cause there ain't no way. No way.
Go to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you.
'Cause I just can't stay here, stagnant under pressure. Let me guide you. 'Cause there ain't no way.
Fell to the pressure of the outside.
Feel like taking over.
Come to me. Let me help you.
'Cause there ain't no way.
Let me guide you to revive.
No way.
Najlepszą robotę robią żuki, nie?
Tak.
<laughs> Tak.
Jadą w kupie.
Jeszcze tylko Paweł gdzieś został na samym końcu.
Fell to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive. Let me guide you to revive the light. Let me guide you to revive the light.
'Cause there ain't no way. Feel like taking over. 'Cause there ain't no way. No way.
Fell to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you.
'Cause I just can't stay here, stagnant under pressure. Let me guide you. 'Cause there ain't no way.
Fell to the pressure of the outside.
Feel like taking over.
Come to me. Let me help you.
'Cause there ain't no way.
Let me guide you to revive.
No way.
Let me guide you to revive the Light. Let me guide you to revive the light.
'Cause there ain't no way. Feel like taking over. 'Cause there ain't no way. No way.
Fell to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you.
'Cause I just can't stay here. Stagnant under pressure. Let me guide you. 'Cause there ain't no way.
Fell to the pressure of the outside.
Feel like taking over.
I zajeżdżamy na park w Siennicy Różanej.
Czy nas pomieszczą wszystkich tutaj?
Pewnie mają wyliczone przecież.
Park jest duży, ale samochodów też jest niesłychanie dużo dzisiaj. Nie spodziewaliśmy się wręcz tyle samochodów.
You to revive the light.
'Cause there ain't no way. Feel like taking over. 'Cause there ain't no way. No way.
<laughs> Machał! <laughs> Panie milicjo, co ty
Alkoholizm.
Niedobre?
częstujesz?
Chcesz?
Nie, dziękuję.
Muszę się księdza Mateusza spytać, skąd to pochodzi.
Proszę księdza! Gdzie on jest? Jest, tu mamy księdza! Gdzie ksiądz?
Co państwo powiedzą o zlocie?
Ale na trzeźwego ja nie...
Proszę się wypowiedzieć.
Moi drodzy,
Ja na trzeźwego nie pojadę.
powiemy, że na razie się udaje wszystko. Miejmy nadzieję, że tak wyjdzie do końca. Miejmy nadzieję, że nie wypiją mi wszystkiego, całego alkoholu. Na razie jestem rozchwytywany. Chodź, żono. O, będą nas tego.
Patrzcie, z tyłu trumnę niosą.
Chodź.
Na konkurs plastyczny poproszeni są.
Głośniej.
Nie wiem, jak to tam,
A gdzie?
Tylko kurde.
gdzieś jakoś.
Gdzie zaproszeni?
O tam przy Voyagerze, nie wiem jak przy milicji.
To jest dzieci powyżej 18 roku życia.
Dzieci tam do Voyagera policyjnego, milicyjnego.
Powyżej 18.
Ja mówię, przejdźcie tym rowerem i
No jedź rowerem.
Jadę.
ale i pogadaj.
Kurwa, se gadaj, najpierw muszę przejechać.
Łatwo jest.
Jaki wysoki, ja cię kręcę.
No bo amortyzator specjalnie jak Paweł w górę.
Fell to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you.
'Cause I just can't stay here, stagnant under pressure. Let me guide you. 'Cause there ain't no way.
Fell to the pressure of the outside.
Feel like taking over.
Come to me. Let me help you.
'Cause there ain't no way.
Let me guide you to revive.
No way.
Całe centrum dowodzenia.
Anetka, to jest miejsce... Żuk.
O, widzisz, ja bym miała półeczkę na laptopa.
No, no.
No.
Powiem ci, że nieźle tutaj jest.
Musicie się zamienić tam.
Co tutaj się dzieje?
Jest rzut kaloszem. Jezu, nie strasz.
Ile trzeba mieć celnych? Wszystkie najlepiej.
No najlepiej by było, ile ktoś rzuci, no to okaże się. Ten, co najwięcej będzie miał, to wygra.
<laughs>
A zaraz się rodzice wykażą.
Z rajdu w Siennicy Różanej wjeżdżamy do garażu, chowamy żuka na kilka dni, nie wiemy na ile, bo u nas to nigdy nie wiadomo, kiedy wyjedziemy kolejny raz. Na razie nie planujemy, ale pomysły są z dnia na dzień i czasami późno w nocy się niektóre rodzą.
U nas nic nigdy nie wiadomo. Na razie idzie do domku. Simpsona byś kiedyś odpalił.
No trzeba jakieś odpalić.
Fell to the pressure of.